Witaj, chciałbym pokazać Ci tutaj, jak można przy pomocy programu Total Commander wgrać pliki na serwer, ponieważ wgranie większych plików przez narzędzia, które są na serwerze, no jest praktycznie bardzo utrudnione. Żeby ściągnąć ten program i wgrać, wystarczy w Google wpisać Total Commander, Total Commander. Już jesteśmy na tej stronie i proszę bardzo, tutaj klikając to naciskamy, ściągamy program. No, rejestracja programu i znaczy rejestracja, tu się nie rejestruje, bo program jest darmowy, ale instalacja jest bardzo prosta, po polsku opisana, także nie widzę tutaj potrzeby, żeby go tłumaczyć. Gdy już mamy go zainstalowanego, otwieramy go, klikamy tutaj, zawsze pisze, który przycisk musimy nacisnąć, żeby uruchomić program. W tej chwili to by była jedynka. I co? Chcemy przerzucić, aha, najpierw musimy uruchomić nasz serwer. W tym celu klikamy sieć, nowe połączenie FTP, połączenie Anonymous musimy odhaczyć, żeby było okienko wolne, dlatego że nie będzie nam działać program tak jak należy. Wybieramy swój serwer, ty wpisujesz tutaj swój serwer, na który chcesz przerzucić pliki. Wpisujemy hasło do serwera. Znaczy tam był login, teraz hasło. Teraz wpisujemy hasło. Ja to mam takie bardzo dziwne to hasło. Muszę je kiedyś zmienić. No i już jesteśmy zalogowani w naszym katalogu. Teraz szukamy, gdzie chcemy go zainstalować, nasze pliki. Ja chcę go zainstalować w katalogu public, powiedzmy tym CB coś tam, CG myślnik bin. W tym zainstalujemy, a będziemy instalowali co? No, dlaczego się to nie... Aha, no dobrze, może być to. Teraz, żeby zaznaczyć te pliki, pokażę Ci jeszcze raz, może na innych.
Wracamy, wybieramy sobie po prostu skąd chcemy wgrać nasze pliki. Jeżeli chcemy z dysku E, to wciskamy dysk E. Jeżeli z dysku D, to dysk D. A ja chcę w tym momencie z dysku I. I chcę z tego katalogu tutaj te wtyczki i te programy, te pliki chcę wgrać. W tym celu klikam zaznacz, zaznacz wszystko. Już mam czerwonym kolorem zaznaczone. I F5 wciskamy i prześlę nam wszystkie pliki na serwer. Potrwa to dosyć długo, bo tutaj piszę, że nam około 7-8 minut, więc za chwilę zrobimy teraz chwilę przerwy i zaraz będę tłumaczył, co dalej. Witam Was ponownie. W międzyczasie zamieniłem plik, ponieważ w tamtym nie chodził tak jak się należy, więc jesteśmy, odświeżamy. Chodzi nam o public kurs. No i będzie, znowu nie będzie chodzić. Zobaczymy. Kopiujemy ten kawałek adresu, wklejamy w następne okno. Tutaj piszemy łamane przez kurs przez, o, tak jak mamy tutaj. Co nam wyszło? Wszystko gra, czy nie? Tak jest.
Witaj, chciałbym tutaj.
Wszystko nam gra. Czyli teraz Wam wytłumaczę dokładnie, jak zrobić ten link. Kopiujemy Wasz adres, znaczy adres do Waszej strony internetowej, plik, w którym znajdują się te pliki, które żeśmy wgrali, i ten plik z indeksem HTML. On otwiera nam na naszej stronie właśnie cały ten film, który jest. Tak jak widzicie tutaj jeszcze raz. Nasza strona internetowa łamane przez plik, w którym przez folder, przepraszam, nie plik, co ja też opowiadam, przez folder, do którego żeśmy wgraliśmy do folderu kurs Jest łamane i nazwa pliku. I wtedy już taki link możemy śmiało kopiować. Wklejmy do następnej strony i wszystko nam działa tak, jak powinno być.
Witaj. Chciałbym tutaj jako bonus do niejako.
No i to już byłoby chyba wszystko z obsługi tego programu. Na razie dziękuję i do widzenia. Do usłyszenia właściwie.